Siemaneczko, z tej strony alax A, witam w kolejnym let's playu na moim kanale. Teraz będziemy grać w Farming Simulator dziewiętnaście. W wydaniu na Xboxa z jakiegoś powodu w ogóle nieopisany. No to kariera, to jest mój save. Drugi save bierzemy. Poziom trudności łatwy. Hagenstedt. Może trochę wyciszę, bo nie może być za głośno. No dobra, no to trochę się czeka, aż się włączy mapa. A tutaj pokazuje się sterowanie. Dobrze. No tu jest moja farma. Mam tu kilka sprzętów rolniczych. No ten traktor najbardziej lubię sprzedać na starcie gry, bo mi jest po prostu niepotrzebny. Tu mam komputer. Mogę wszystko obejrzeć. No, tutaj zawsze wjeżdżam. I ten sklep po prostu ma dla mnie dość ciekawy klimat. Mianowicie, zobaczcie, takie tutaj schody oszklone, to piętro, atrapy sprzętów rolniczych. Ten sklep ma dla mnie klimat. No i akurat sprzedam na miejscu ten traktor, bo dostanę za to większe pieniądze. Sprzedaję bezpośrednio. I teraz kombajn. Żniwiarka. I jedziemy. Tutaj najmę pracownika. No i zobaczcie, no tak się jedzie. Jest sobie pszenica rośnie tutaj. Sprawdzę ustawienia. Powolny wzrost roślin. I widzicie, że tutaj ta słoma się wysypuje. Słomą zajmę się później. Tutaj sobie. Teraz mogę wam pokazać moją, no, farmę. No, farma wygląda no w ten oto sposób. No tutaj jest skup słomy i siana. Jakieś garaże. Stacja paliw.
No, to jest kurnik, w którym na razie mamy tylko i wyłącznie koguta. Akurat ja sobie teraz kupię kilka kur, bo one się przydadzą na początku, tak. Może z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Z dziesięć kur mi się trochę przyda na początku. O, kurczaki już tutaj, tych kurczaków mam. No i... No, silosy tu są, w których mam swoje zapasy. Po kolei pszenica, jęczmień, rzepak, kukurydza i mam też tutaj dwa magazyny ziemniaków i buraków. Tu są nasiona, a tam, tu znowu jakiś garaż. I to są w ogóle park maszyn. Parkuje się tutaj wszystkie i zbiornik z nawozem chemicznym. Jaka da się wyprodukować też natu- naturalny nawóz, ale do tego później przejdziemy. O, zobaczcie, jak już szybko się to wypełnia. No. Ten teraz bierzemy pszenica. Tutaj jest. Uzupełniamy siewnik. Ale ten, te traktory, te kramery tak zwane. Proszę zobaczyć napis. Kramer. Kramery są dość kiepskie, gdyż tak nie da się podpiąć nic od przodu. Jak coś cięższego do nich podepniemy od tyłu, to stają dęba. A, a akurat one są bardzo słabe i bardzo, wiesz, bardzo często stają dęba. Coś do niego podepniemy. Nie da się odpin- podpinać od przodu. Dość sporym minusem jeszcze są powolne, mały zbiornik paliwa. Takie tam sprawy. No zobaczcie, no. Kramer, ale akurat ja nie chcę pszenicy, ja chcę coś innego, żeby była trochę różnorodność, no to jęczmień. Jest jeszcze opcja rzepaku i trawy. Ale tym zajmiemy się później. Na razie tutaj jęczmień. Posieję. Dobra. Najmujemy pracownika i siejemy jęczmień. Teraz ten już się prawie cały wypełnia, więc bierzemy ten traktor z przyczepą i podjedziemy, by jak to się to na ogół robi, zebrać tę pszenicę. Są w komputerze mapa, prognoza pogody, ceny, finanse, statystyki.
To już zatrzymał się. Czyli to znak, że jest w całości wypełniony. No i trzeba wypełnić tą wywrotkę, która niestety wygląda dość po prostu brzydko i tanio. Trochę tak jak ten kombajn, ma mały zbiornik niestety. I nie, nie da się nim kukurydzy robić. W zasadzie to kukurydza jest jedną z tych wyspecjalizowanych bardziej roślin, ale no wypełniona została ta przyczepa w jednej czwartej. No to wypeł-, wypełniona została też trochę bardziej, no i jedziemy. Jakieś inne sprzęty. To przejadę tym dalej, by nie przeszkadzać kombajnowi w niczym i pracownikowi, którego wynająłem. On tutaj sieje. Tutaj akurat warto wynajmować pracowników, bo osobiste robienie wszystkiego jest trochę męczące. Tutaj jest kultywator. Do niego nie nadaje się mały traktor, musi mieć taki większy i ten jest nawet okej. No fajnie to wygląda, tak się kurzy. No i może na początku, może potem w kolejnych odcinkach zrobię coś innego ciekawego. No i akurat zobaczcie, mogę wam coś pokazać. No, to jest nawet okej. Tutaj tą ikonkę tam daleko widzicie? To jest to. Co ciekawe, mm, uprawa tych, hodowla, co ja gadam, hodowla tych kurczaków, które są dość, które kupiłem sobie, jest dość prosta. Nie musimy karmić, nie musimy nic, wystarczy, że zbieramy jaja i sprzedajemy. Infolinia tu jest. Tutaj, jak będziecie grać kiedyś w farminga, to możecie wszystko posprawdzać. Kupowanie pola, licytowanie pól, duże zapotrzebowanie, finanse, komputer przenośny, sklep z maszynami, sprzedawanie maszyn i narzędzi, do czego służą maszyny, ceny towarów, misje i paszobus. No, akurat ogólnie, no farming jest w zasadzie no niby prostą, ale tak nie do końca grą. No, z początku może sprawiać wrażenie takiego dość prostego, ale jest dość taki, dość skomplikowany trochę. Jak się tak zagłębimy w to bardziej. I dlatego jak kiedyś po raz pierwszy dostałem tego farminga, to miałem z nim problemy, ale potem udało mi się rozwinąć coś mocno na tamtym innym save'ie, który mogliście zobaczyć. Sprawdzę, czy kury może jakieś jaja poznosiły. Po raz pierwszy musiałem trochę odczekać, zanim kury zniosły jaja. No, dokładnie, trochę odczekać muszę przed zniesieniem jaj. Co ciekawe, na początku warto uprawiać rzepak. No, rzepaku może mało się zbiera, ale jest dość drogi. Zobaczcie nawet ceny. Rzepak ma najwyższe.
A ten komputer przenośny jest bardzo fajny. I ogólnie bardzo przyjemnie wygląda interfejs w Farmingu trzynaście Xboxowym, bo ty w tym pecetowym to ten interfejs jest trochę brzydszy. No i akurat ta gra... Ale to chyba, ale to tylko moja opinia. Bo akurat jest taki mniej taki kolorowy, bo ten jest taki niebieski, taki biały, ten chyba taki jakby szary, taki brudny. No i akurat, no, kupię sobie może jeszcze coś ciekawego. Akurat mam teraz gdzieś około dwudziestu tysięcy, no to sobie kupię akurat coś, co będzie dobre teraz. No to kosiarki, mianowicie tą za trzy i pół tysiąca. Kupuję kosiarkę. Jest kupiona i w skle-, pod sklepem mam. Obejrzyjcie sobie ją dokładniej. Tylko dziwna jest tutaj jedna rzecz, mianowicie to. Włączam tryb. Nie, nie, bo przy tym trybie tego nie widać, ale w kosiarce dobrze to widać, że akurat ten typo jeżdżąc, skręcając, nie rusza rękami w ogóle. Kierownica sama się kręci. No, no i akurat muszę zresetować tą kosiarkę, by znalazła się tam, gdzie być powinna. Akurat, no. Tylko tak to się robi, gdy wam na przykład maszyna rolnicza któraś gdzieś utknie, albo to, że akurat musicie ją szybko gdzieś ruszyć lub nie możecie jej ruszyć, to tak to się robi. Bo niektórzy mogą mieć z tym problem i sprzedać tą maszynę. No i zmarnuje się pienią-, pieniążku trochę. To trochę tego pieniążku się zmarnuje, więc trzeba no... No dobrze to zrobić. No znowu muszę podjeżdżać, ale akurat tutaj często na brzegach takie coś zostaje, te resztki jakichś zbóż i dlatego to mnie trochę wkurza. No i akurat tą słomę na ogół zbieram. Na ogół zbieram słomę, a niektórzy ją niszczą kultywatorem, ale nie chcę ja jej marnować, gdyż ta słoma może się mi przydać do różnych rzeczy, na przykład do, może po prostu stanowić dla mnie zapasy finansowe, mogę ją, mogę wyścielić ją, jej oborę, nią wyścielić u krów, albo mogę wykorzystać ją do karmienia zwierząt. I dlatego jest użyteczna. O, pielęgnacja pola golfowego. To coś zrobię, jak będzie następne. Bo teraz wspominałem, ale właśnie do tego potrzebna jest ta kosiarka, którą kupiłem. Tylko to jest misja, a na misjach można dość sporo zarobić. Jak chcemy szybko zarobić, misję wykonujmy. Zwłaszcza najlepiej zrobić coś takiego, że misję co dwie minuty, ale najlepiej co pięć minut, bo nie chcę się męczyć. Cały czas wyłączaniem misji. Poza tym, bo są dwa typy misji. Misje transportowe, do których potrzebny jest ładowacz czołowy z widłami do palet oraz misje z koszeniem, do których potrzebna jest kosiarka. No taka albo taka podpinana do traktora.
No fajna taka kosiarka, ale trochę wolna, mam mały zbiornik, małą powierzchnię trochę, ale jest poręczna. Nie musimy brać traktora, nie musimy się męczyć z podpinaniem, rozkładaniem i takich spraw. Jest prosta, ale trochę, trochę jakoś wolna i to jest jej największy minus. Muszę dojeżdżać i kiedyś jeździłem w tej we w te pomiędzy dwoma miejscami, mianowicie mm, tutaj na górze jest ten pole kempingowe, tu jest golfowe i tam można kosić i musiałem w tej we w te tędy jeździć. A tak to sobie w innej grze kupiłem dwie kosiarki i są już tam na miejscu, czekają. Jedna akurat przejedzie się do krów, które są o tutaj. I akurat no tam może zrobić kiszonkę albo trochę je nakarmić. Albo ta do biogazowni, ale sam z biogazowni nie korzystam. Tylko akurat na, ta mapa jest fajna, taka fajna górzysta, dobrze przemyślana, tylko akurat jej jednym minusem, największym jest to, że trzeba od parku maszyn, który jest na środku, trzeba dość daleko dojeżdżać do różnych miejsc. Na przykład, zobaczcie, na przykład tutaj pole kempingowe, golfowe, gdzie można trawę, skupy są i misje, biogazownia, krowy, owce. Nie, no i ogólnie trzeba daleko dojeżdżać do różnych miejsc. Może być na początku gry trochę wkurzające. I ogólnie no to jest minus tej mapy. A sama mapa jest dość przyjemna i ma dość ciekawy klimat. I co ciekawe w tym farmingu, oprócz tej mapy, która jest mapą europejską, jest jeszcze druga amerykańska. No to jest akurat plus tej, że są dwie mapy. Polsk-, no nie może niekoniecznie polska, ale europejska. Chyba polska to chyba nie jest, sugerując po nazwie. Ale mi się po-, przejęzyczyłem się trochę, ale no europejska i amerykańska. To jest fajne, są dwie mapy. A akurat gościu sobie dalej no przyrządza, oporządza pole, a ja tutaj sobie siedzę. Akurat warto wynajmować pracowników, zwłaszcza tak na początku. No, chyba ten... Ciekawi mnie, jak ten typo sobie radzi z tym. Z kultywowaniem pola. No już kończy, tylko ja będę musiał za niego poprawić, gdyż tutaj takie na bokach resztki zostawia. Niestety będę musiał za typa poprawić, ale no... Życie nie jest usłane różami. Zapamiętajcie to. Ale... No to nie zajmie dużo czasu. Najmij pracownika. Dobra, no to nie będę najmował pracownika, opuszczam kultywator i jadę. Możecie zobaczyć teraz pracę rolniczą, jak sam to osobiście robię.
Dobra, to raz przejechałem, podnoszę. Bo są tutaj trzy tempomaty. I co ciekawe, ja również gram w Euro Truck Simulatora. I w obu grach jest tempomat, jeździmy pojazdami, jednak w farmingu korzystam z tempomatów non-stop, a w Euro Trucku w zasadzie w ogóle. I z Euro Trucka może też będzie coś na tym kanale ciekawego. No, akurat podnoszę kultywator. Te sprzęty tylko zresetuję, bo i tak i tak po prostu z tymi sprzętami będę Musi, i tak będę musiał tutaj niedaleko używać. Na przykład, o, co tu się dzieje, no. Kultywator skacze. No, akurat był też słynny bug, tyle że do czego, do tego potrzebny, na wystrzelenie pojazdu w powietrze, tyle że tam był potrzebny do tego ładowacz czołowy z widłami jakimiś i kombajn ze żniwiarką, a tego pierwszego nie mam. I wtedy po prostu trzeba było dognieść do ziemi tą żniwiarkę widłami ładowacza, potem kombajnem ją podpiąć i wyleci do góry. Ale tak niezbyt mocno. Ale jest w tej grze też inny bug, który jest bardzo przyjemny, bo umożliwia oglądanie terenu. Mianowicie na te tutaj słupy możecie się, można się wspinać po prostu. No to jest fajne i tutaj w, w grze jest jeszcze jedna dość ciekawa rzecz. No, chodźmy do zagrody kur, to wam pokażę. No. O, tutaj widzicie. Coś tu leży. Podkowa. W świecie gry są tu ukryte jakieś sto podków i może znalezienie ich wszystkich przyniesie mi szczęście. No, w farmingach takie rzeczy się kiedy, czasem się zbiera, w niektórych, w niektórych częściach farminga zbiera się takie podkowy czy inne rzeczy. Tak może mi przynieść szczęście zebranie ich wszystkich. No to będę je zbierał, no. Ale chyba nie na nagraniu, bo na odcinku byłoby to dość męczące i nużące. Więc tego raczej na odcinku, poza odcinkami będę je zbierał. Jakby co, to na stronie gry online możecie znaleźć różne poradniki do farminga i w tym do podków również. No i zobaczcie, tutaj mam jakieś pranie rozwieszone. I akurat planuję w to lato nagrać parę różnych ciekawych innych rzeczy. Na przykład, bo akurat u mnie w okolicy jest taki jakby las. I, jak, i zauważyłem w tym lesie potencjał do nagrania czegoś ciekawego. Ale o tym, ale nie będę wam spoilerował. Bo się, bo cały mój plan się zepsuje. No i zobaczcie, tu jest kolejna podkowa. Biorę ją.
No. No dobra, tylko jeszcze muszę zebrać to. No i akurat zauważyłem, sam przeglądając polskiego YouTube'a, że większość filmów z gier, przynajmniej na polskim YouTubie, ma długość gdzieś pomiędzy dziesięć a, przynajmniej let's playów, ma większość pomiędzy dziesięć a czterdzieści minut długości, a ja mam, właśnie mieszczę się w tych, w tej długości, bo czasem, bo, na, bo moje odcinki trwają gdzieś na ogół dwadzieścia kilka minut. Tak, jeśli dobrze o tym wiecie, jeśli śledzicie mój kanał. No i akurat to wygląda dość ciekawie, muszę przyznać. A z tej perspektywy, no, fajne, sypie się. I akurat chyba będę, będę chyba niedługo w tym odcinku jeszcze sprzedam moje pierwsze plony. I akurat tam dalej jest, jak widzicie na mapie, drugie pole. No i to drugie pole akurat ja na ogół łączę z tym tutaj. Bo akurat można łączyć pola. Ale to o tym się później dowiecie. Jak to się kon- konkretnie robi. No to to odjeżdżam trochę dalej. Może w to pole wjadę. Które niestety nie jest moje. Ale sobie je kiedyś kupię. I to jest najlepszy ten traktor, jaki obecnie mamy. I akurat większość sprzętów, które teraz mamy, są dość kiepskie, no. Ale tak to jest, jak jest się początkujący. No sprawdzę tylko, czy kury mi coś dały. Jaja, nie mam jaj niestety. A szkoda, bo na jajach można trochę zarobić. A mówiłem wam, że do wszystkiego się na tej mapie daleko dojeżdża, ale zobaczcie, tu można blisko dojechać do miasta i sklepu. Do sklepu i miasta, często nawet do piech- na piechotę idę. Na przykład z jajami, które chcę sobie, no... Budynki już widać, no w dość ciekawym stylu architektonicznym jest to miasto wybudowane. No architektura, muszę przyznać, dość ciekawa, taka jakby stylizowana taką jakby starą, jakby stara ta architektura. I tutaj sobie chodzą ludzie, przez których przenikam. No. No i akurat, no. Tu jest sklep. Są te flagi jeszcze, które też nadają klimatu. Tylko właśnie o tej porze dnia sklep ma najlepszy, najprzyjemniejszy klimat. Jeszcze te drzwi ob-, yy, ruchome, nie obrotowe, ruchome drzwi. Po tym czymś jeszcze, co ciekawe, można na dach wejść. Gdzie tam jest jeszcze jedna podkowa i to pa-, pamiętam, znam na pamięć, że tam jest podkowa. Tu gdzieś jest podkowa na dachu.
Na dachu gdzieś tutaj była ta podkowa. Gdzie ona jest? Pamiętam, że tutaj gdzieś była podkowa na tym dachu. Jaka... No, ciężko mi trochę ją znaleźć. No, w którymś innym odcinku poszukam podków. O! Skrzynka pocztowa. Nie zauważyłem jej dawniej. No, tu jest już w zasadzie zrobione to pole, tylko trzeba te resztki jeszcze. Opuszczam żniwiarkę. Nie, nie chcę pracownika. Opuszczam. Włączam. I tutaj się przejadę, no. Przy brzegu. Najczęściej to się dzieje, jak trochę wolniej ten kombajn. Oczywiście tą słomę będę musiał potem zbierać. Muszę tutaj to zebrać. Bo misa mi przerwała. Tyle, że akurat teraz muszę dojechać na miejsce. Tam, to znaczy miejscem jest tamta krawędź X D. Tylko akurat trzeci tempomat teraz używam. Zwalniam na pierwszy. No i, i wy-, wyświetlało się tam, że nie jechać za szybko, poziom tempomatu dwa. To fajnie, że takie wskazówki się pojawiają. No jaka tu jest rura do wystawienia. Jeszcze to skrzypienie tej rury ma taki charakterystyczny klimat dla tej gry. Po prostu mam nostalgię z tą grą, pomimo tego, że dawniej nie potrafiłem w nią grać. A teraz dopiero postanowiłem zająć się tym na poważnie. Tylko nie wiem, czy wyłączam kombajn tylko. Tutaj wsypię to. Pusty. Pełny prawie. Tylko też sprawdzam ceny. Pszenica, gdzie jest najdroższa. Ceny. Pszenica Farm Shop, gospoda, młyn, płat, plac załadunkowy czy port. Młyn. To do młynu jedziemy. I na tym już ten odcinek będzie się kończył.
Dobra, czyli jedziemy do młynu. Na mapie dobrze go widzicie już tam na dole. Tylko dokładnie pode mną jest. Tylko to jest bardzo utrudnione są te skróty. Więc sobie robienie skrótów jest dość utrudnione ze względu na górzystość terenu, ale i tak pomimo tego czasem je robię. Ale i tak będę miał pewnie z tym jakieś różne problemy ze względu na, na jakość, na wątpliwą jakość tego sprzętu. Ale akurat ta jakość jest no dość kiepska, ale no udało mi się taki szybki skrót zrobić. No, może nie do końca szybki, ale krótki skrót. Jak sama nazwa mówi, przecież skrót. To przejedziemy jeszcze przez te pola, na których kiedyś... Akurat kiedyś robiłem tam paszę tutaj robiłem, bo wysypywałem bele z siana i słomy i sypałem do paszowozu. Ale paszowozami się kiedy indziej zajmiemy. No i fajna jest ta ulica z tymi, właściwie to alejka z tymi drzewami, no. Fajnie wygląda. No akurat jesteśmy już blisko młynu. No sprzedamy pszenicę. Bo i tak mamy jej dość, no, sporo w tym magazynie. Mamy różne te wszystkie zapasy różnych tych roślin, żeby móc w razie jakiegoś kryzysu się podratować. Zobaczcie, tutaj rozładowuję i pieniądze rosną. No, mamy pieniądz, no może nie za dużo, ale jakieś tam mamy. Tylko chciałbym wam powiedzieć, że chciałbym udostępnić swoim widzom y, swojego, swój serwer na Discordzie. No, wy, y, żeby dam wam link do niego w opisie. Dajcie suba, lajka, dzwoneczka, komentarz i wbijajcie na wcześniej wspomniany Discord. No, siema.